Wisła Kraków wygrała Puchar Polski. Biała Gwiazda pokonała Pogoń Szczecin 2-1 i wygrała piąty taki puchar w całej swojej historii. Jakie korzyści czekają klub ze stolicy Małopolski? Wygrana w Pucharze Kraju oznacza, że na konto klubowe trafi 5 milionów złotych, które zarząd rozdysponuje według swojego uznania. Zarząd może przeznaczyć te pieniądze na rozwój drużyn młodzieżowych, transfery czy chociażby spłatę części długu. Triumf w Pucharze Polski oznacza przede wszystkim, że Wisła Kraków będzie mogła zagrać w eliminacjach do europejskich pucharów. Krakowianie rozpoczną eliminację do Ligi Europy od pierwszej rundy ze współczynnikiem wynoszącym 3700 punktów. 3700 punktów to 1/5 punktów z rankingu krajowego. Taki współczynnik otrzymają jedynie kluby, które wywalczyły w europejskich pucharach mniej punktów od wspomnianych 3700. Dla przykładu, gdyby puchar wygrali portowcy, wystartowaliby oni z własnym współczynnikiem wynoszącym 5000 punktów. Krakowianie mają szansę na poprawę wyniku po raz pierwszy od 12 lat, bowiem nie grali w europejskich pucharach od sezonu 2011-2012. Wisła zajmuje miejsce barażowe w Fortuna pierwszej lidze, więc w przypadku awansu będzie reprezentować nas na arenie międzynarodowej jako beniaminek Ekstraklasy. W przypadku braku awansu jako drużyna z drugiego poziomu rozgrywkowego. Czytaj artykuły o polskiej piłce na eprzemyślenia.pl.